Dzień dobry.
O co chodzi? Ja miałam dzisiaj jechać na jakiś dzień urodzinowy.
Niespodzianka. Tak. No i jesteś.
Zapraszamy.
Cześć. To jest niespodzianka od mamy. Prezent. Będę was dzisiaj szkoliła.
Spędzenie z sobą czasu? Tak?
No tak. A ty myślisz, że co?
Fajnie!
Że też mają kolory te wszystkie produkty, nie?
Ale to już teraz nie będę obracać chyba. Bo się
No to możesz później obrócić, ale pamiętaj, żeby to zrobić, bo później będziesz pytać.
zabieram się do roboty.
A co to było? A jaki to był kolor?
Dobrze, nakładam podkład.
Dobra.
Czy mi się uda odwzorować to?
Tak jest.
Korzystaj ze swojej ściągi, od razu po podkładzie, co był korektor.
Ale ty to masz ułożone wszystko po kolei.
No wiem, <laughs> ale już wiesz, już gdzieś tam jestem w obłokach.
Dobrze.
Mówię wam, ja mam problem naprawdę z koncentracją.
Ale ja też mam, powiem ci, bo ja już też nie pamiętam, co było.
No to po mamusi to mam.
No ale ja tutaj się, słuchajcie, dowiedziałam, że mama ma zdolności manualne, coś tam maluje,
Ja to... Dwie ci się dobrały, zobacz. No.
Mam.
nawet mówi, że sama kępki sobie dokleja, więc ekstra. A ty?
A ja to wiesz, w drugą stronę poszłam.
Powiem tobie, Magda, że ja i tak jestem naprawdę w chwycie nad tym, jak Andzia się nauczyła malować, ponieważ w szkole wszystkie obrazki malowałam za nią ja na plastykę i było: mamo, tak, już nie będzie kary, mamo, dostałaś piątkę, także wszystkie szycie jakichś myszek, nie wiem, malowanie, rysowanie,
No teraz już to można powiedzieć, bo już nie będzie kary. O.
I co za
wszystko.
No tak bywa.
pomysł to był. W pierwszej klasie podstawówki mysz miałam swoją uszyć.
Szycie myszki.
Z materiału. No jak?
Co ty robisz? Poczekaj, bo... No dobra.
<laughs> Nie fajnie? No tak jest na zdjęciu, o.
Tak, tak. Drugi, no, rób, rób, no. Jest okej.
Dobrze, mamy.
Jakoś z tego wybrniemy.
Może trochę za dużo i szeroko nałożyłam.
No troszkę tak. Ale to nic, jakoś to będzie. Teraz dziewczyny mają zadanie umalować się same od początku do końca.
Idzie nam wybornie.
Idzie nam wspaniale, tak.
Na początku myślałam, że obejdziemy ten egzamin.
Teraz ja czekam na efekt końcowy.
Poczekaj, zapomniałam.
Jakoś dajemy radę.
O czym?
Musisz mi powiedzieć, bo teraz już namieszałam. Czy teraz nakładam na mokro to, czy po pudrze?
A jak myślisz? Dam ci chwilę.
Ja bym powiedziała, że przed.
No oczywiście, że tak.
Ale tutaj było inaczej ustawione wcześniej.
Nie, dobrze było ustawione. A teraz to nie masz ustawione nic. Teraz masz wszystko rozrzucone.